Deacon.
Zany.
Poczekaj, muszę otworzyć bramę.
Dick, jesteś tam? Zawiozłeś tę skałę? Tej młodej?
Ta, bardzo się ucieszyła. Poprawiłem jej humor. Kurde, może nawet jej tak zostanie.
Pewnie. Bez odbioru.
Czuję smród. Ach, muszę być już blisko. Je. Ach, tam jest kolejny. Czas na ognisko.
Deacon Saint John, tu Ada Tucker, odbiór.
Chyba wrócę później.
Alkai kazał ci przekazać, że obóz jest ci wdzięczny za wsparcie.
Wypalę te gniazda.
W tej chwili liczy się każda pomoc.
Łupieżcy biją się ze świrusami, tak? Dawać, chłopaki!
Świrusy! Świrusy! Otworzyć ogień!
No, cześć. To znowu ja. Boozer mówi, że nie powinienem tu przychodzić. Ciągle pyta, po co mi to i... i może ma rację. Sam już nie wiem. Niedawno nieźle oberwał. Mieliśmy spotkanie z wieczystymi. Mocno przypalili mu rękę. Kiepsko to wygląda. Włamałem się do jednego z tych, jakim tam, tej, no, mobilnej jednostki medycznej. I znalazłem dla niego sterylne bandaże. No i mam nadzieję, że to wystarczy. Ale Boozer, no wiesz, zawsze mówi, że nic mu nie jest, ale nie wydaje mi się. Wygląda to paskudnie. Tylko widzisz, to moja wina. Ryzykowałem jego życiem dla części do motocykla, jebanego motoru. A i tak nie miało to znaczenia. Copeland ostatecznie rozebrał go na części.
Rok nad nim siedziałem. Fajny był. Nie tak jak ten, na którym uczyłem cię jeździć, ale dawał radę. Pamiętasz ten bak, który dla mnie pomalowałaś? Tylko to mi zostało po tym naszym postrachu szos. A teraz też przepadło. Jak tylko poskładam go do kupy, <laughs> znaczy motocykl, a Boozer wydobrzeje, pojedziemy na północ. Zaczniemy od nowa, no wiesz, stąd mamy mnóstwo wspomnień, za dużo. Tak czy inaczej, chciałem tylko powiedzieć, że możemy się już nie zobaczyć, wiesz.
Saint John, wpadnij do Peaceful Lake, jak będziesz miał czas.
Copeland przyjąłem, bez odbioru.
Dick, tu Tucker. Jesteś tam?
Właśnie. Tucker, no jestem. Zgaduję, że masz dla mnie kolejną robotę. No dobra, wpadnę do was, bez odbioru.
Ktoś się zbliża do bramy. Okej. Otwieramy bramę.
Chcesz czegoś?
Dick, uh, słuchaj, e, musisz dla mnie kogoś znaleźć.
Znaleźć kogoś? Okej, a co się stało?
Niedługo po tym, jak przyjechałeś z tą dziewczyną, Lisą, Larsen przywiózł kolejną, Rose Allen. Mała, słaba dziewczynka, ale mogła z nami pracować przy kopaniu rowów nawadniających.
No i O co chodzi?
Zniknęła. Pojechała po zapasy z Alkajem i ekipą do opuszczonego obozu dla uchodźców Niro. Wiesz, którego. Wydaje mi się, że już tam kiedyś byłeś.
No, nie, ale wiem, który to.
Znajdź ją, Dick. Proszę. W okolicy widziano grupy włóczęgów i skłoterów. Jeśli oni dorwą ją pierwsi...
Ja jasne łapię. Dobra, zobacz, co da się zrobić.
Hejka, Deacon, prawda?
Jak tam na rynku motocykli, Zani?
A, dzięki za odwiedziny.
Poczekaj, muszę otworzyć bramę.
Deacon Saint John do Salony Hot Springs. Tucker, jesteś tam?
Tak, Dick, jestem.
Hej, jestem w miejscu, gdzie ostatnio widziano tę dziewczynę. Wychodzi na to, że zaatakował ich rój. Jeśli tu... O cholera, rojaki. Kolejne gniazdo. Trzeba je spalić. Muszę się przyjrzeć dokładniej.
O Jezu. Rój chyba rozerwał na strzelbę. Rose? Rose Allen. Zgadza się?
Nie! Nie!
Hej, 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 hej. Nic ci nie zrobię, okej? Nie jestem jednym z tych dupków.
Nie! Nie!
Cholera, chcę ci pomóc, przysyła mnie Tucker. Zaraz, zaraz, przecież mówię, że jestem tu, żeby ci pomóc.
Nie! Jesteś od niej! Z obozu pracy!
Nie, nie, jestem od Tucker, bo e, ja robię dla niej kursy, no.
Głodzili mnie. Nie chciałam słuchać rozkazów, więc nie dawali mi jeść.
W końcu to obóz pracy, znaczy trzeba tam pracować.
Nie wrócę tam. Nie jestem żadnym niewolnikiem. Wolę już tutaj umrzeć.
Dobra, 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 cholera jasna. No idź.
Tucker. Tucker. Deacon Saint John do... Deacon Saint John do Ady Tucker.
Dick, znalazłeś ją?
A, tak. Tak, Tucker, znalazłem i e, jest już w drodze powrotnej.
Zaraz. Puściłeś ją? Samą?
No, zabrała jedną z maszyn skuterów i powiedziała, że sama znajdzie drogę. Nie chciała mojej pomocy.
O, kurwa mać! Trzeba ją było przyprowadzić!
Bo co, Tucker? Bo, bo co? Coś, coś jest nie tak? Czy jest jakiś powód, dla którego mogłaby nie chcieć wracać?
Oczywiście, że nie, tylko taki dzieciak jak Rose. Przecież ona nie ma bladego pojęcia, co może ją tam czekać.
Sam nie wiem, Tucker. Może jednak ma, bez odbioru. A, chyba wystarczy.
Ktoś jest przy bramie. Otworzyć bramę! On już tu bywał.
Cope mówi, że sporo pomagasz w obozie.
Nie wyglądasz.
Nie przyzna tego, ale bardzo to docenia.
Co tam?
Dick, dobrze. Mam coś, co cię może zainteresować.
Ta, nie liczyłbym na to, Cope.
Te zainfekowane
Jestem zajęty.
Zbyt zajęty, żeby usłyszeć o obozie wieczystych?
dzieciaki, jak je nazywają? Traszki?
Tu, w Górach Kaskadowych?
Widziałam całą grupę na dachu domu, który mijaliśmy kilka miesięcy temu.
Wieczyści tutaj?
Gdzie?
Ciekawe, czy cokolwiek pamiętają.
Tak czułem, że się zainteresujesz.
W końcu trzymają się razem, prawda?
Podobno ty i Boozer nieźle od nich oberwaliście. W sumie to dawno Boozera nie widziałem.
Gdzie, Cope?
Niedaleko Separation Meadow. Flag. Pewnie kojarzysz.
Będę spać dłonią.
Widziała ich na własne oczy. Mijała ich obóz, kiedy robiła kurs po zapasy.
Nie bój nic. Zajmę się nimi.
Witaj.
Zainfekowane dzieciaki, jak je nazywają?
Jak tam leci?
Traszki?
Ej, dzięki.
Nie sądziłem, że tak często będziesz tu bywać.
Widziałam całą grupę na dachu domu, który omijaliśmy kilka miesięcy temu.
Damon.
Ciekawe, czy cokolwiek pamiętają.
To wszystko?
W końcu trzymają się razem, prawda?
Okej. Będę tu w razie czego.
Hej!
Manny, wciąż jestem na ciebie cięty.
Zaraz szybciutko cię zatankuję.
Nie wyglądasz za dobrze.
Zapakuję ci to. Dobra. Nie, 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 będę miał oko na inne rzeczy. Do zobaczenia, stary.
Tu Radio Wolne Oregon. Prawda was wyzwoli. Dziś rano złamała mi się kolejna żyletka. W naszej domniemanej, globalnej utopii zamiast mieć najlepsze produkty z całego świata.
Buzman, nie śpisz? Boozer!
Nie, Dick. Tylko trochę kiepsko się czuję, wiesz.
Słuchaj, jadę właśnie na Separation Meadow. Cope mówi, że jest tam obóz wieczystych.
Wieczyści? Tak daleko na północy?
Ta, Boozer. O co w ogóle chodzi tym gościom? Alkaj mówi, że wieczyści nas szukali i że wyznaczyli nagrodę za nasze głowy.
Że co? Jak to w ogóle możliwe? Znaczy, jasne, zajebałem paru tych pierdolniętych sukinsynów, ale nigdy jakoś specjalnie. No, przynajmniej nie pamiętam.
Tak właśnie myślałem. Wieczyści. Bez odbioru.
Kroczymy ścieżką.
Wieczyści, to do roboty. Trzymać się ścieżki! Wieczyści.
Trzymać się ścieżki!
Kroczysz ścieżką. Widzisz ją? Ukrywa się. Kryć się! Co to było? Naprzód! Go! Kryć się! Go!
Skrzywdziliście mojego brata i wiecie co? Czas na rewanż!
Uwolnienie! Czekaj, idę po ciebie.
Zamknij kurwa ryj, Carlos. Jezu.
Jesteśmy odnalezieni! Możesz do nas dołączyć! Tak! Ukorzyć go!
Wieczysty sukinsynu, masz tutaj swoją ścieżkę!
Ktoś dostał! Jesteś jednym umysłem?
Co to robicie, he? Szukacie mnie? No to mnie znaleźliście.
Tutaj.
Gdzieś w krzakach! Uwolnić go! Jebany wieczysty! Trzeba się cofnąć.
Wycofać się!
Nie ruszę się!
Chcecie się ukorzyć, he? To się ukorz! Czekaj na mnie!
Wystraszył się!
Nie, nie. Z boku! Zagubieni! Nadeszło uwolnienie! Banda pojebanych dupków. Co to robicie, he?
Nie da się zatrzymać.
Ścieżka! Pokazać mu ścieżkę!
Cholera, przygotować.
Uwolnij! Jestem zagubiony. Nasz leży! Nasz leży! Cope, załatwione. Tamci wieczyści nie będą już nikogo niepokoić.
Uff, dobrze to słyszeć, Saint John. Gadałem niedawno z Menim i paroma innymi osobami. Wiem, że zrobiłeś wiele dla tego obozu, dlatego chciałem ci podziękować. Bez odbioru.
Mordercy i złodzieje. Wszyscy co do jednego. Ilu ludzi dzisiaj zabiliście, co?
Idą tutaj! Cofnąć się!
Słuchaj!